Zakończenie Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego będzie głoszone nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście tego świadkami. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie przyobleczeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, pobłogosławił ich. A kiedy ich pobłogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Karta dzisiejszej Ewangelii przenosi nas na szczyt Góry Oliwnej. To właśnie stamtąd Jezus został uniesiony do nieba. Tam zakończyła się Jego ziemska misja. Wniebowstąpienie, które świętujemy dzisiaj z całym Kościołem, kończy wydarzenia paschalne związane z osobą Jezusa, a jeszcze jednym bardzo ważnym wydarzeniem paschalnym jest zesłanie Ducha Świętego. Gdy mówimy słowo Pascha Chrystusa, najczęściej rozumiemy przez nią mękę, śmierć, zmartwychwstanie, wstąpienie do nieba, ale także zesłanie Ducha Świętego. Dzisiaj wraz z apostołami wpatrujemy się w Chrystusa, który zostaje uniesiony do nieba. To właśnie wtedy kończy się dzieło odkupienia. Aby głębiej zrozumieć, na czym polega odkupienie dokonane przez Jezusa, warto sięgnąć do listu świętego Pawła do Filipian. To tam, w drugim rozdziale, w takim chrystologicznym hymnie, który przejął z liturgii i włączył do swojego listu, opowiada nam Paweł o dziele Jezusa Chrystusa. Mówi o tym, że Chrystus stał się człowiekiem, że zmarł, zmartwychwstał i wstąpił do nieba. Gdybyśmy otworzyli ten drugi rozdział listu do Filipian, to przeczytamy o Jezusie. On, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, stawszy się człowiekiem, stawszy się posłusznym aż do śmierci. I była to śmierć krzyżowa. Ale później, mówi dalej święty Paweł, Bóg wywyższył go ponad wszystko i darował mu imię, które jest ponad wszelkie imię. Bóg wskrzesił Chrystusa i posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich. Właśnie na tym, najkrócej mówiąc, polega dzieło Jezusa Chrystusa. Bóg staje się człowiekiem, jako człowiek umiera, zmartwychwstaje, a potem znowu wstępuje do Ojca i zasiada po prawicy Boga. Aby jeszcze głębiej zrozumieć przesłanie tego tekstu, trzeba nam odczytać go w kontekście przekonań Żydów z czasów Jezusa. Otóż Żydzi zdawali sobie sprawę, że Bóg jest absolutnie kimś największym, najwyższym. Jedno z imion Boga, które spotykamy na kartach Starego Testamentu, brzmi El Elyon, Bóg Najwyższy. Bóg jest najwyższy i jako ta najwyższa istota dokonuje dzieła stworzenia. Stwarza najpierw różne rodzaje istot duchowych. Różne są ich nazwy w Biblii. Trony, panowania, zwierzchności, władze, aniołowie, archaniołowie, cherubini, serafini. Wszystkie istoty duchowe są podporządkowane Panu Bogu. Natomiast w tej hierarchii bytów jeszcze niżej jest człowiek. Człowiek jako istota psychofizyczno-duchowa. Mamy więc taki obraz, gdy y, czytamy teraz w takim kontekście właśnie Pawłowy list do Filipian, iż Bóg, będąc w postaci Bożej, przeskoczył cały ten zespół aniołów, całą tę warstwę duchów niebieskich i stał się człowiekiem. W tym zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wywyższył go i znowu posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, znowu pomijając cały ten świat duchów. Duchów dobrych i duchów złych. Duchów, które są wierne Panu Bogu, ale także tych, które odpadły od Boga poprzez bunt, którego dokonali aniołowie. To człowiek z powodu grzechu stał się poddany tym złym duchom, złym mocom, mocom ciemności. I czego dokonał Jezus? Stając się człowiekiem, przyjął na siebie nasze grzechy, zaniósł je na krzyż, poniósł karę zamiast każdego z nas, a później zmartwychwstał i zasiadł po prawicy Boga jako pierwszy człowiek, tym samym otwierając drogę do nieba każdemu, kto w Niego uwierzy. I to zupełnie niesamowita historia. Dzieło odkupienia nie kończy się na zmartwychwstaniu, bo zmartwychwstały Jezus jest jeszcze tu na ziemi. Kończy się dopiero wtedy, gdy jako pierwszy człowiek wstępuje do nieba i zasiada po prawicy Boga.
Każdy, kto uwierzy w Jezusa, przyjmuje wiarą to, co dokonało się na krzyżu, przyjmuje wiarą Jego zmartwychwstanie, a także wstąpienie do nieba i dokonuje się w nim radykalna przemiana. Jezus, odchodząc z tego świata, mówił, kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony. Oto dwa warunki. Wiara w to, co dokonało się na krzyżu, a także w zmartwychwstanie i wstąpienie do nieba yy, oraz chrzest. Kto tego dokona, ten, jak powie ten sam święty Paweł, tym, tym razem już w liście do Efezjan, zasiada po prawicy Boga wraz z Chrystusem Jezusem. Otóż właśnie do Efezjan Paweł wyjaśnia, co dzieje się z chrześcijaninem, z tym, który uwierzył w Jezusa i przyjął chrzest. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką was umiłował, i to was umarłych na skutek występków. Popatrzy, popatrzmy, Chrystus był umarły fizycznie z powodu naszych grzechów. My jesteśmy martwi duchowo z powodu występków. Was, umarłych na skutek występków, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Chrystus fizycznie zmartwychwstaje, a my przez chrzest i wiarę jesteśmy wskrzeszeni do nowego życia duchowo. I dalej kontynuuje święty Paweł, mówi, razem też posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie. Otóż nasza sytuacja po przyjęciu odkupienia dokonanego przez Jezusa jest różna od tej, w jakiej znajdowali się pierwsi rodzice, nawet przed grzechem, który dokonał się w raju. Bo to wtedy sytuacja wyglądała tak. Jest Bóg, są wszelkie rodzaje istot duchowych i na dole jest człowiek. Człowiek, który jeszcze wtedy był wierny Bogu. Właśnie dlatego psalmista, gdy wychwala Boga za jego wielkość, w psalmie ósmym, mówi o wszystkich ludziach. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Ale co dzieje się po przyjęciu odkupienia, którego dokonał Jezus przez swoją mękę, śmierć, zmartwychwstanie i wstąpienie do nieba? Chrystus jako pierwszy człowiek powraca do Ojca i jako człowiek zasiada po prawicy Boga i każdy, kto w Niego uwierzy, wraz z Nim zasiada po prawicy Boga. Tak więc wszelkie rodzaje istot duchowych są już wtedy niżej w tej hierarchii bytów. Zarówno aniołowie, jak i złe duchy, jak i demony. Dlatego właśnie autor listu do Hebrajczyków nie powtarza już za psalmistą, uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów, ale pyta w pierwszym rozdziale, kim są aniołowie? Czyż nie są oni wszyscy duchami przeznaczonymi do posług tym, którzy mają posiąść zbawienie?
Tak więc, jeśli ktoś uwierzy i przyjmuje chrzest, wraz z Chrystusem zasiada po prawicy Ojca. Poprzez swoje wstąpienie do nieba Jezus dokonał dzieła odkupienia. Dokonał już wszystkiego, co mógł. Bóg ze swojej strony uczynił wszystko, abyśmy mogli kiedyś trafić do szczęścia wiecznego. Już jesteśmy odkupieni. A czy będziemy zbawieni? To zależy już tylko od nas.